Hej, witam was bardzo serdecznie na kanale Fire One, a dziś mamy oczywiście kolejny odcinek z serii Niecodziennych Gier. I bardzo serdecznie zapraszam was do oglądania. I dziś gramy w pikselową wersję PUBG Mobile, <laughs> czyli tam ten PUBG to jest oczywiście skrót, ale to jest pikselowa wersja, znaczy wersja taka minecraftowa można powiedzieć, powiem wam. To jest taka właśnie wersja minecraftowa. No. Tak jak oczywiście widzimy. Dobra, i to już lądujemy. No i tam widzę ludzi, słuchajcie, co mi się nie podoba. Dobra, jestem ciekaw, jak jestem dobry w bitwie Battle Royale, powiem wam, bo nigdy nie grałem w żadnego Battle Royale'a, ani w ogóle, więc jestem ciekaw, jak mi to wyjdzie. O kurna, nie! Kurde, i wrzuciłem granat, słuchajcie. Dobra, zmarnowałem już jeden granat, mam chyba 3 z tego co wiem. Aha, no. Więc jestem ciekaw. O kurde, ktoś we mnie strzela, słuchajcie. A ja go nie widzę. I coś mi się wydaje, że to tam gdzieś z tyłu. O dobra, już widzę gostka, słuchajcie. Dobra, muszę jakoś w niego namierzyć. Czekajcie chwilę, tylko przesunę kamerkę, żeby jakoś ten było. Dobra, niech tutaj będzie kamerka, ustalmy. Tam ktoś został postrzelony, słuchajcie. O, widzę tutaj jednego gostka. Kurde, ja pierniczę. Jak? O, nie mam już ten. Nie mam już niczego, słuchajcie. What? Mam tylko granta. No super, no bomba, słuchajcie, zaraz umrę. No i umarłem. No więc widać, że na początek jestem trochę słaby w Battle Royale'a. Tak jak dobrze widzimy. No, niestety zginąłem. Już od razu. Dobra. Jeszcze raz spróbuję, słuchajcie. No ale widać, że nie jestem zbyt dobry też w tego Battle Royale'a. O, poczekajcie, bo jest reklama, to robi małe cięcie. O, no słuchajcie, witam was po małym cięciu, a zrobiłem cięcie tylko dlatego, że była reklama. No i słuchajcie, oczywiście też tradycyjnie pamiętajcie o zajrzeniu w opis, bo tam są oczywiście linki, jest link do serwera na Discordzie, gdzie jesteście na bieżąco z kanałem, co bardzo polecam w ogóle, więc naprawdę warto zaglądać w opis. I oczywiście, jeśli odcinek wam się spodoba, to możecie też zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, bo to naprawdę motywuje do tworzenia takich filmów. No, więc naprawdę polecam. O kurde, dobra, lecimy, słuchajcie. Tam już jeden gostek gdzieś wylądował. Dobra, ja trochę dalej, słuchajcie, wyląduję w ogóle. Bo ja tutaj nie chcę lądować. Ja wolę lądować w mieście, powiem wam. Jeszcze chwila. Kurde, ile ludzi. Dobra, ja tutaj ląduję.
Dobra, lecę z tym koksem i zobaczę, jak teraz mi się powiedział. Mam tylko jednego granata. Będę musiał chyba coś dokupić, słuchajcie. Jakieś amu będę musiał kupić. O dobra, tak mi się będzie chyba lepiej grało, słuchajcie, na taki ten tryb. Bo tak to trochę mi ciężej było. A tak to mi się chyba łatwiej będzie grało, słuchajcie. Wow, jak ta postać dziwnie chodzi, powiem wam. Poczekajcie, bo ta... Gdzie wysiedli te typy, kurde? Gdzie wysiadły? Czekajcie, muszę poszukać strzelaniny jakiejś. Jeśli przetrwam to jako jedyny, to będzie beka, powiem wam. Nie, to jest krzak zwykły, dobra. A tam chyba ktoś jest. A nie, to krzak też. Dobra, tam jest kolejny krzak z tego co widzę. <gasps> O kurde, ale broń! Biorę, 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 biorę. No chcę wziąć tą broń, kurde. No kurna, chcę wziąć tą broń. Dobra, mam broń, kurde, słuchajcie. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Ja tam widzę jeszcze coś, jakąś broń, tam się chyba coś świeci. I to jest chyba kolejny jakiś ten, nie wiem, może jakiś miotacz ognia, coś w tym stylu. Ciekawe co to? Nie, nie mogę tego a nie, wziąłem czy nie? To jest chyba amunicja. O kurde, mam już dwie bronie, słuchajcie. I tam się jakaś strzelanka dzieje, o kurde. Słuchajcie, może z zaskoczenia wezmę, chociaż to jest bardzo mało prawdopodobne. Powiem wam. Dobra, musiałbym z zaskoczenia go wziąć. W ogóle. Słuchajcie. Co było naprawdę bardzo mało prawdopodobne, że normalnie go tutaj wezmę z zaskoczenia. On chyba wyszedł do tego budynku. Dobra, ryzyk fizyk, <laughs> słuchajcie, najwyżej zginę. Nie mogę się też cykać, naprawdę, bo... Dobra, kurde, zaraz pewnie mi wyskoczy. Dobra. Tutaj pewnie do budynku gostek weszedł. Coś mi się zdaje. No, a nie ma go, dziwne. Myślałem, że on tutaj będzie. Może się tam ukrywa, nie wiem. Dobra, tak czy siak na razie nikogo nie widzę. I oby tak dalej, słuchajcie. Oby tak dalej, żebym nikogo nie widział, bo naprawdę nie chcę się spotkać z ten... Z nikim. Chociaż nie wiem, może bym wziął z kimś sojusz, słuchajcie, bo w sumie mógłbym z kimś sojusz tutaj wziąć i może z kimś grać również jakby ten, żeby nie grać samemu, co nie? <gasps> O kurna! Jakiś typ, słuchajcie. Jestem z nim, czy co? On jest ze mną? Nie zastrzelił mnie, słuchajcie, w ogóle. Dobra, to chyba jesteśmy razem najwyraźniej. Czekajcie, muszę odkryć to, jak się strzela. Tym się chyba strzela, co nie? Tym strzelam, czy jak?
Ktoś we mnie strzelał, słuchajcie, i to mi się zaczyna nie podobać. A to ten typ we mnie próbował strzelać. I tam ktoś chyba zabił naszego, słuchajcie. Mojego typa jednego tutaj, z tego co widzę. Ja zdobyłem nowe broń w ogóle. Mhm. Oczywiście, że bierzemy lepsze. Mhm. Dobra, słuchajcie, a co tutaj mamy coś ciekawego? W tym. Nie, ten miotacz ognia chyba jest coraz lepszy, powiem wam. Kurna, słuchajcie, muszę... Tym się chyba strzela, co nie? No tak, no tym chyba strzelam. Czy poczekajcie, bo może wezmę na ten... Na tryb ten taki i zobaczę, jak tutaj ten... Czyli to mi się nie porusza. Tutaj mam tylko przybliżenie. Nie no, tak to skacze. Czyżbym nie umiał strzelać, słuchajcie? Naprawdę? Nie, słuchajcie, ja chyba naprawdę nubię w tą grę, chociaż nie wiem, powiem wam. O kurde, jak? Od tyłu, dobra, już widzę. O, no kurde, no niech się to nie zacina. Ludzie, błagam. Kurde, no i zginąłem. Dobra. Nie, ja powiem wam, że w tryb Battle Royale jestem trochę słaby, szczerze przyznam się. Też prawie nigdy w sumie nie udało mi się, znaczy nie wiem, znaczy nie grałem w sumie w tryb, znaczy nie, poczekajcie, w tryb Battle Royale. A nie, kiedyś grałem w CS-a, ale nie, CS chyba nie ma tryb Battle Royale. Nie, poczekajcie. Znaczy nie, no chyba CS ma właśnie tryb Battle Royale, mi się wydaje, właśnie nie jestem pewien. No, tak czy siak, powiem wam, że w taki tryb Battle Royale typu Fortnite albo właśnie podrobiona wersja PUBG'a tego, co tutaj widzimy, to rzadko mi się zdarza grać. O, słuchajcie, kolejna reklama, robi małe cięcie i zaraz powracam. No słuchajcie, więc w te tryby Battle Royale to ja w ogóle jestem słaby, jeśli mam być szczery. O kurde, robi małe cięcie. O dobra, znowu jestem. No właśnie, no bo wiecie co? W sumie no jakoś no, parę razy mi się kiedyś zdarzyło zagrać w tryb Battle Royale, powiem wam. No ale tak to w ogóle jestem słaby. Też oglądałem tam parę filmów z Fortnite'a i z tych różnych gierek. No ale no praktycznie no według mnie, no ja chyba nie umiem grać w taki tryb Battle Royale'a porządny. Naprawdę, ja powiem wam, jestem w to cienki. W Battle Royale'u. O kurde. O kurna, żywe trupy. A piernicze. A nie, dobra. Ale te żywe trupy są takie te. Ale nie wiem, ja się z nimi odrodzę, czy jak to będzie? Czy tutaj się zaczyna? Czy gdzie to będzie się zaczynało? Czy my gdzieś lecimy, bo ja już nie wiem. Czekajcie, może wejdę na tą wieżyczkę. No. Chyba powinienem wejść, słuchajcie. A nie, dobra, to będzie wyskakiwanie znowu z samolotu, no spoks.
Dobra, no i pięknie, super. Tutaj wysiedli gdzieś ludzie z tego, co widziałem. Tam jest ktoś, tylko czy to zombie, czy to człowiek. O, to jest pytanie, ja żadnej spluwy na razie też nie mam. Więc też nie wiem, jak sobie z zombie poradzę. Dobra, ja będę szedł za tym ludkiem na razie. Dobra, mamy 9. minutę odcinka w ogóle. O, ja się gacie, dobra, muszę szukać jakiejś tej porządnej spluwy. No. O kurno, tu są zombie, ja pierniczę. Ja naprawdę ich nie zauważyłem, serio? Ja nie zauważyłem nawet tych zombiaków, słuchajcie. No kurna, no, ten ma spluwę, serio? O, ty gościu. No, nie zacinaj mi się, kurde, no. Ja pierniczę, no nie zacinaj się, no szybko. O, tam coś widzę, jakaś spluwa i mam nadzieję, że tam nie będzie żadnego zombie. O kurde, zombie chyba już kogoś zabił, słuchajcie. Co mi się nie podoba. I nagle mi stąd się wyłoni zombie. O, nie mogę tego podnieść, czy co? No nie mogę. No kurde, no to nie jest żadna broń, czy co? Nie wiem. Poczekajcie, tam się coś świeciło chyba. Czy mi się tylko wydawało? Tutaj gdzieś coś było. O, tutaj to czarnego, co to jest? Nie, dobra, to jest... A tutaj coś jest, słuchajcie. I tam zombie obok też, widzę, jeden. O kurde, i teraz nie umiem się posługiwać jeszcze bronią. I chyba mnie zauważył. Nie, chyba nie zauważyła, może idzie naokoło, już nie wiem. Powiem wam. Tak czy siak, tym się skacze, dobra. A nie, tym się przeładowuje amu, co nie? Dobra, nie, ogarnij się, weź spluwę lepiej. <laughs> Nie, muszę naprawdę się ogarnąć. Dobra, szukam teraz zombie. W ogóle ludzi nie ma tutaj. Chyba ostatnio zostałem, ale nie wiem. Widzę, że... O, poczekajcie, to jest jakaś spluwa. Na razie nie widzę żadnych też zombiaków, co mnie na razie cieszy, powiem wam. Na razie się cieszę, że żadnych zombie nie ma. I szczerze wam powiem, dzisiaj na godzinę 13 idę sobie do kina na Avengers koniec gry. I nie chcę wam spoilerować filmu, znaczy ja nie wiem w sumie tam dokładnie jak to jest, ale koleżanka mi opowiadała jedną rzecz, ale jednak wam nie zaspoileruję, bo nie wiem, jeśli ktoś chce iść na Avengersów koniec gry, no to nie będę spoilerował też. Ale mi koleżanka właśnie zaspoilerowała jedną rzecz, no i kurde, ja zaspoilerowałem to jednej osobie i <laughs> no normalnie zdziwiłem się w sumie, bo myślałem, że to nie jest aż taki wielki spoiler, a się okazało, że to jest bardzo duży spoiler, co ja powiedziałem, co ja się dowiedziałem od koleżanki w ogóle. No, więc też takie coś właśnie i takie, no jestem ciekaw właśnie, znaczy jedyne co mogę wam powiedzieć, co mi się wydaje, że raczej spoilerem nie będzie, to to, że podobno dużo ludzi przy tym płakało, ale nie będę mówił też dlaczego, bo to już i tak wystarczająco powiedziałem. Ale właśnie podobno dużo ludzi płakało przy tej części. Jestem ciekaw, czy ja się poryczę też.
Nie no, naprawdę jestem ciekaw. Czy też się poryczę przy tej części Avengersów. No. O kurde, zombie. Tak, zombie. I poczekajcie, bo ja mam jakiś granat. Oczywiście dalej nie umiem rzucać, bo po co? O kurde, ale plaga zombie! Jeszcze święty Mikołaj to chyba jest, czy mi się wydaje. To wszystko zombie. Czekajcie, czym się strzela? Naprawdę, ja się pytam. Czym się tu strzela? Oni go gonią, poczekajcie, to ja może pomogę. Oni w ogóle mnie widzą, czy nie? Chyba nie, słuchajcie. Ej, oni za nim pędzą i mnie nawet nie zauważyli. Nie wiem, czy oni myślą, że ja jestem z nimi, czy co? Nie no, ja do nich nawet chyba nie strzelam. Nie no kurde, ja naprawdę nie umiem strzelać w Battle Royale'u, serio? Jedyne co umiem to wrzucić bomby. A nic więcej, kurde, naprawdę, jak się tutaj strzela, poczekajcie. O kurde, zauważyli mnie. No nie! No nie! Jeszcze za mną biegną, słuchajcie. OMG! Zostawcie mnie, żywe trupy, głupie. Zostawcie mnie bez mózgi. O kurde, jakaś czerwona strefa tutaj jest. Ja pierdzielę! Co to za czerwona strefa, ludzie? <laughs> XD. No nie. Słuchajcie, ja naprawdę nie umiem grać Battle Royale'a. Ach, kurda. <laughs> Ja pierniczę, ja muszę się... Nie. O kurde, jeszcze żyję i mogłem przejść przez tą czerwoną strefę, o dziwo. Ktoś kogoś zabija, słuchajcie. Przegrałem? Kto mnie zabił? Ej, kto mnie zabił, słuchajcie? Nie, naprawdę, słuchajcie. Ale nie, ja wam mówię, w Battle Royale nie umiem grać. Ale w sumie, wiecie co, mogłem odpalić może samouczka. O, słuchajcie, kolejna reklama, widzicie, znowu kolejne cięcie. Sorki, że tutaj ciągle reklamy. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, powiem wam, że tak dużo to jest reklam też. Właśnie nie wiedziałem, że tak dużo jest tej reklam w tej grze. Jeszcze na dodatek w takiej Minecraftowej wersji pupka. Naprawdę nie wiedziałem, że tak dużo reklam i powiem wam, że dziwi mnie to, że ja nie umiem grać w tą grę. Naprawdę ja nie umiem, nie wiem czemu. Naprawdę powiem wam. I nie wiem, dobra, jeszcze ostatni raz zagramy w tego pupka. Weźmiemy jeszcze raz może te zombie, bo było trochę nawet ten, tak, no nie śmiesznie, ale ten. Ale no jeszcze raz to sobie weźmiemy. No słuchajcie, ale naprawdę, no ja nie umiem grać w ten, według mnie, to ja nie umiem grać w ten tryb Battle Royale, no bo jednak ten tryb według mnie nie jest dla mnie. <laughs> No kurde, znaczy, szczerze wam powiem, Na telefonie się ciężko strzela. Nie umiem obczaić tutaj przycisku strzelania, chyba że mam gdzieś to w ustawieniach, chociaż wątpię. No nie ma nigdzie, no. Właśnie, a tutaj na przykład to jest kas, to jest apteczka, a to jest co innego w ogóle. Ludzie. A ty, zaraz, to jest Święty Mikołaj? XD? What? Ej, ty święty, chcę jakiś prezent. A to jest zombie, to nie chcę prezentu od zombiaka, nie, dzięki. Dzięki ziomek, ja prezentu jednak nie chcę. O, no to super. A gdyby wystrzelił mnie tam w ogóle dalej, gdybym wyleciał poza miasto, to co by się stało? No to bym był w sumie najdalej, co nie? Czy bym na przykład, nie wiem, jakoś przetrwał przed tymi zombie. Chciałem na budynek wlecieć, nie! Ludzie, chciałem na budynek wlecieć. Czemu? Ja się pytam, czemu? Dobra, mogłem na budynek w sumie wlecieć, ciekawe, czy było kozacko. Dobra, słuchajcie, muszę znaleźć jakąś broń i się nauczyć strzelać. O, słyszę gdzieś strzał, poczekajcie, to było gdzieś stamtąd. To było gdzieś stamtąd, jestem tego więcej niż pewien. Naprawdę. Jestem tego więcej niż pewien. <gasps> Czołg! O kurna! Fajnie było, gdybym mógł go odblokować. Mam czołg, słuchajcie! O jacie! Nie no kurde, no teraz to normalnie. Taki, który zombiaczek chce oberwać? Utknąłem. Dobra, muszę trochę się wycofać i jadę dalej. Kurde, ej, ja utknąłem czy co? Nie no, nie utknąłem. Dobra, jadę. Gąsienica mi się chyba ten skrzywił, słuchajcie. Dobra, jadę tym czołgiem normalnie. Nie wiem, czy ten zombiak w tym czołgu może mnie dotknąć, ale ten czołg ma życia, z tego co widzę. Spoko, jestem człowieku z tobą. To ja widzę człowieka. Słuchajcie, ja jestem z nim. Ja jestem z tym człowiekiem w drużynie. Na razie zombiaczka żadnego nie widzę. Co mnie się... Szy! What? Zombie! Zombie, kurde, a ja nie umiem strzelać. No ludzie, no ja nie umiem jeszcze strzelać, no spoks normalnie. Spróbuję jakoś, nie wiem. Nie, teraz na razie nie widzę żadnego zombiaka. Nie wiem, no poczekajcie, no jak się to jest strzela stąd? Gdybym nacisnął to autko, to bym na pewno wyszedł z tego auta. A ja wychodzić wiadomo nie chcę. No bo jednak bez sensu jest z niego wychodzić według mnie. Dobra, spróbuję pojechać. No jedź, kurde. Ty kupo żelastwa.
Jedź, no jedź, kurde, jakie to powolne, powiem wam. Ten czołg jest strasznie powolny. No. I to naprawdę strasznie powolny. I w ogóle ciężko jest to jakkolwiek skręcić. No. Naprawdę. Słuchajcie. To jest takie powolne. Tam ktoś biegł. Tam ktoś biegł. Ja muszę zobaczyć, kto to był. Zombie chyba nawet nie mają takiej opcji, żeby wsiadać do czołgów czy jakichś maszyn, mi się wydaje, powiem wam. No. Dobra, tutaj widziałem, że ktoś biegł i spróbuję go odnaleźć i może mu jakoś pomóc, chociaż co wątpię, że mi się uda. Dobra, trochę ten, teraz jadę, dobra. No jedź, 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 czołgu jeden. Jedź, jedź, jedź. Chyba zostałem jeden, wiecie? Jeden z ludzi. Zastanawiam się, czy nie zginąć już. Czekajcie, którą mam minutę odcinka? Wow, ten odcinek będzie chyba najdłuższy z najdłuższych. Chociaż nie, powiem wam, że najdłuższy był kiedyś odcinek z serii Niecodziennych Gier z gry Case Animatronics. Z tej takiej podrobionej wersji FNAFa. Nie wiem, czy ktoś z was pamięta ten odcinek, ale ja pamiętam i to był taki najdłuższy chyba odcinek. No. Kurde, no. Ja pierniczę, jak to się ciężko jedzie, słuchajcie. Naprawdę. To sterowanie jest naprawdę do kitu. Jeśli mam być szczery. I tam kogoś widzę i chcę do niego ten, bo widzę tam zielone życia, więc jestem ciekaw, kto to tam. Ktoś jest w czołgu, słuchajcie. To jest drugi czołg. A nie, to nie czołg. W ogóle co. Takie jolo. Dobra. Widzę, że to jest drugi czołg, co jest bardzo ciekawe. Dobra, wysiadam z tego czołgu, bo naprawdę ja nie... Ktoś do mnie strzela! O nie, ja ginę przez to promieniowanie, słuchajcie. Dobra, ja ginę przez promieniowanie. Tak, zginąłem przez to promieniowanie. Poza tą czerwoną mapą jest promieniowanie, którego nie mogę przekroczyć, słuchajcie. Teraz to odkryłem, dlatego ja tam zginąłem. Bo przeszłem te... O kurde, kolejne cięcie, poczekajcie chwilę. No słuchajcie, bo tam jest w ogóle promieniowanie, przez które ja nie mogę przechodzić. Odkryłem, no i teraz dopiero szczejem, szczerze wam powiem. No, więc no tak, no myślę, że możemy już spokojnie sobie zakończyć ten odcinek. Myślę, że był to bardzo udany odcinek. Jeśli odcineczek wam się spodobał, to oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem.
Zostawcie takiego kciuka w górę, bo to naprawdę motywuje. Kto nie subskrybuje, fajnie było, żeby zasubskrybował i dołączył do armii, żeby być na bieżąco z materiałami. Fajnie też, jeśli byście zajrzeli w opis i tam jest link do serwera na Discordzie, gdzie jesteście na bieżąco z kanałem, co bardzo polecam. No. Oczywiście trzymajcie się, do usłyszenia i cześć i życzę wam udanych wakacji. Jutro wam poopowiadam o tym, może coś, jakie były moje wrażenia z filmu Avengers Koniec gry, ale oczywiście nic nie będę spoilerował, obiecuję. No to cześć, trzymajcie się i pa.